Taką dokumentację zdjęciową. No i cóż mogę Państwu powiedzieć. Ja na szesnastą jestem umówiony z wojewodą. Będziemy również o tym rozmawiać. Posesja jest na, należy do właściciela prywatnego, który zgłosił się z propozycją takiej, takiego rozwiązania tematu. Jest to metoda alternatywna, którą możemy stosować przy zagospodarowaniu zwłok zwierzęcych. Natomiast no, zwróciliśmy też uwagę na to, co pan wójt wskazywał, że jest to dość bliska odległość do zabudowań. Jeżeli, momencik, jeszcze dwa zdania powiem. Jeżeli, e, ponieważ pani uzyskała od powiatowego lekarza w Mławie zgodę na to, nie wiem, jaka będzie decyzja R D O S I A, ponieważ czekamy również na, na decyzję. Jeżeli e, pani uzyska zgody, no nie wiem, pani pewnie będzie mogła to realizować, natomiast e, no, panu wójtowi i państwu radnym powiedziałem, że e, nikt przecież nie będzie tu stosował absolutnie żadnych e, e, jakichś, powiedzmy sobie, nie wiem, środków przymusu. Jeżeli państwo uznajecie, że to jest dla was szkodliwe, to po prostu, nie wiem, podobnie jak powiat żuromiński, to i powiat mławski zostawi swoich hodowców i, i nas po części na dalsze rozprzestrzenianie choroby zakaźnej, grypy ptaków, na terenie całego powiatu. Hodowla drobiu to nie jest, szanowni państwo, tylko, to nie są tylko milionerzy, fermiarze, to są setki ludzi, którzy są zatrudnieni chociażby w zakładach mięsnych, gdzie mają tam swoje miejsca pracy. W momencie, kiedy nie pokonamy szybko tej grypy i nie uporamy się z tym problemem, to te miejsca pracy zostaną niebawem zwolnione. Z punktu widzenia społecznego jest to dość trudna i dramatyczna sytuacja. Wiem, że państwo macie dość mało ferm na swoim terenie, bo pan wójt powiedział, że cztery czy pięć, znaczy stad nawet.
Kurnik.
Tak, czyli stad. Więc rzeczywiście z punktu widzenia społecznego to was to interesuje może nieco mniej. Ale na tę chwilę cały czas poszukuję, choć może to nie jest moja rola, ale yy, a rola władz samorządowych, ażeby takie miejsca posiadać. Yy, tu padła inicjatywa przedsiębiorcy prywatnego. Nie ukrywam, że byliśmy nią bardzo zainteresowani. Nawet podeszliśmy do tego bardzo tak jakoś optymistycznie, bo to skróciłoby walkę z tą chorobą o długi czas. Na tę chwilę...
Przepraszam, mogę zadać w końcu pytanie?
Bardzo proszę.
Poczekaj, poczekaj, niech się...
Bo pan powiedział, że z Mławy już ktoś wydał zgodę na jakby zaczęcie prac, tak?
Lekarz weterynarii.
A pani tutaj z naszej Mławy powiedziała, że sprawdzając to w Warszawie, w centrali, nikt o niczym nie wie.
Ale, ale
Dlaczego pan teraz mówi, że w Mławie poszła zgoda, a w Warszawie nikt nic nie wiedzą na górze? I teraz, przepraszam, drugie pytanie.
nie, nie wiem. Tak.
Pan mówi o walce z chorobą, tak?
Tak.
Te maty, ala maty, które są na drodze położone. Wcześniej były maty, które były rozrywane przez samochody. Tydzień czasu jeździłem, nikt ich nie naprawił. Później ktoś wysypał jakąś ziemię z kawałkami gruzu. Czemu to służy, ja przepraszam bardzo? To jest walka z y, taką chorobą? Dlaczego nie podejmiecie jakichś innych środków realizacji, nie wiem, COVID dziewiętnaście, każdy tutaj się dezynfekuje jakoś tak, a tu leży kawałek ziemi, e, kawałek ziemi zmieszanej z gruzem, to służy dezynfekacji kół od samochodów osobowych.
Ale to jest...
No ja przepraszam bardzo. Ale czy zasypanie również e, wśród e, ludzi, bo powiem wśród ludzi, e, tylu takiego tonażu kur, odpadów, to jest co? To jest walka z rak... E, z czym? Bo ja nie wiem. No i do czego to porównać?
Szanowni Państwo, będziemy dokładać wszelkich starań, żeby ptactwo wyjechało do zakładów przetwórczych. Na razie nie wyjeżdża w takich ilościach, jakich byśmy chcieli, dlatego że ciągle pojawiają się nowe podejrzenia. Jedną z dopuszczalnych metod e, zagospodarowania zwłok zwierząt jest ich zagrzebanie. Metoda stosowana od y, tysiąc, tysiąców lat i była ona, tysięcy lat, przepraszam, i była stosowana. Ma pan rację, że skala jest niewątpliwie duża.
No tak. To fakt.
Ale to na terenach niezamieszkałych przez ludzi, nie przy samej wiosce.
E,
I mówi pan jeszcze, że mamy walczyć z ptactwem i że to nas nie dotyczy, bo mamy cztery, tak? Tylko cztery kurniki na naszej gminie, ale nasza gmina jest wiejska i posiadamy bardzo dużo bydła.
mhm.
I tu naprawdę na naszej gminie jest tyle bydła i jak wejdzie to do wody, to za chwilę jakaś będzie, nie wiem, znowu choroba wściekłych krów czy czegoś.
Nie, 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 to znaczy grypa ptaków nie jest chorobą, która w jakiś sposób oddziaływuje na inne gatunki zwierząt.
Ale jest, ktoś może to zapewnić?
Przepraszam, nie, nie, chwila. Czy pan tu dzisiaj podpisze nam pismo jako lekarz, tak?
Tak.
Podpisze pan nam, że to nic nie zagraża nam.
Proszę pana, ja tego pisma nie podpiszę, dlatego że, dlatego, że to nie jest moja właściwość.
Podłoży się pan pod tym. Jeśli się pan podkłada, dobra. Ale pan będzie wtedy odpowiedzialny za nas, za nas, za tych tu mieszkańców.
Natomiast, natomiast miły panie, jeżeli ochrona środowiska, która zajmuje zdanie...
To kura ważniejsza jak my?
Nie, najważniejsi są ludzie i tu nie ma żadnej dyskusji. Jeżeli państwo uznajecie, że lokalizacja i to miejsce wam zagraża, to pewnie podejmiecie jakieś swoje czynności, które temu przeciwdziałają.
Panie doktorze, my już tu rozmawialiśmy, jak wyście tam dyskutowali, że nie dopuścimy i koniec.
Szanowni Państwo, jesteście obywatelami tej gminy, na pewno gwarantuję, że nie przyjedzie tu pół wojska was pacyfikować.
Będziemy blokować.
Zrobicie to, co uważacie za słuszne. Informuję jednocześnie, że niezależnie...
Ale jeszcze bym chciał usłyszeć odpowiedź na moje pytanie, które panu zadałem o to zgodę w Mławie, a nie ma nie, nie wiedzy w Warszawie, bo do tej pory nie otrzymaliśmy.
Tak już za... Nie wiem, o, które, o których organach pan mówi.
Tu pani z naszej Mławy może powiedzieć co odpowiedzi.
Właściwym organem do załatwiania spraw na terenie powiatu mławskiego jest powiatowy lekarz w Mławie.
Mhm. Rozumiem.
A w Warszawie...
I taki pan lekarz w Mławie może wydać taką zgodę, szkodującą tysiącom ludzi na to,
Tak. Tak.
Chyba trzeba zgody.
bez żadnej, e, nie wiem, większości?
Ale niech ten pan lekarz sobie dwieście metrów od swojego zamieszkania wyda zgodę i niech zakopują przy nim.
O,
Tak, niech
Mili Państwo,
chociaż...
sobie kopie
Jeśli
jest...
doły i niech zakopuje.
uważa, że to jest takie zdrowe.
Kochani, jest...
Ale tu jest jeszcze, przepraszam, tu jest jeszcze kwestia podstawowa, przynajmniej ja, bo nie wiem, może nie usłyszałam, czy nie zrozumiałam. Czy ktoś od nas, czy nasze władze o tym wiedziały?
Czy Państwa władze o tym wiedziały? Z tego, co, z tego co wiem, złożony został wniosek przez prywatnego właściciela gruntu.
Kiedy?
Do gminy, tak?
Kiedy i do kogo?
Nie do gminy, tylko do powiatowego lekarza weterynarii, ponieważ on zatwierdza grzebowisko.
Dobrze, i teraz... Mhm. Dobrze, a teraz tak. Na stronie gov kropka p l jest e, taki artykuł: zezwolenie na działalność w zakresie grzebowisk zwłok
Tak.
Tak?
zwierzęcych.
Tak.
E, chcesz prowadzić grzebowisko dla zwierząt? Jeśli tak, to musisz uzyskać odpowiednie zezwolenie w gminie, gdzie planujesz wykonać te usługi. Poniżej dowiesz się, jak to załatwić. Jak załatwić sprawę? Sprawę można załatwić podczas wizyty w urzędzie, listownie, elektronicznie. Co powinieneś wiedzieć i kto może skorzystać z usługi? Rada Gminy określa w drodze uchwały wymagania, jakie powinien spełniać przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia. Więc jeżeli gmina o tym nie wie, Rada Gminy nie wydała zezwolenia, to dla mnie to jest bezprawne. Tu już jest, dla mnie to już jest temat
Ale mili,
Ale lekarz w
zamknięty.
mili Państwo, jest to przedsiębiorstwa, przedsiębiorca prywatny, który wiem, że nawiązał kontakt z panem wójtem i
Mławie wydał zgodę.
A.
Wczoraj, wczoraj.
dyskusje jakieś tam trwają.
Aha, no właśnie.
Natomiast z punktu widzenia weterynaryjnego nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wniosek został rozpoznany pozytywnie i tak się stało, została wydana taka decyzja.
A na jakiej podstawie,
Ale to z punktu
Na
przepraszam?
sekund, a to z,
podstawie rozporządzenia dziesięć sześćdziesiąt dziewięć na dwa tysiące dziewięć.
a to z punktu weterynaryjnego, tak? Ale z punktu tej Urzędu Gminy taka decyzja może być odwołana, tak?
Sytuacja jest szczeg- Sytuacja jest szczególna.
Znaczy może być zgoda nie, nie wydana w ten sposób.
Nie wiem, czy pan wójt może w ramach swojego urzędu to zablokować. Być może tak, czyli prowadzenie działalności na terenie swojej działki prywatnej, ale no, to pan wójt już będzie wiedział, czy może, czy nie może.
No myślę, że tutaj, no. Mhm, mhm, mhm. Znaczy nie, bo to ja mówię, na, na e, stronie gov kropka p l, bo to nie jest tam żaden plotek czy coś.
Nie wiem, nie wiem, co to jest za strona, go, no tak, ale gov kropka p l, ale
Rządowa, gov kropka p l.
Ale to jest końcówka, jakaś początek.
jakiej instytucji?
Ale to musiałabym zaraz tutaj sobie zobaczę.
No dobrze, ale tu są
Faktem jest, że to jest, że Rada Gminy określa e, wy, wymagania, tak?
plan zagospodarowania przestrzennego.
Jakie mają, nie, nie, wymagania, jakie mają być spełnione.
No więc być może pan wójt uzna i Rada Gminy uzna, że podejmie jakieś kroki prawne celem przeciwstawienia się temu pomysłowi, tej decyzji, inicjatywie tego przedsiębiorcy.
Pani mieszka w Warszawie, właścicielka działki, a Lipowiec zatruć.
Nie, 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 to, to nie mówimy o tej właścicielce, to pani jest właścicielka, jest z Mławy, także to nie.
No jak nie, no jak nie?
Ja zaraz, jak tu pana posłuchamy, to ja wam naświetlę.
No jak, to nie pani Florysiak w końcu?
Proszę nie rzucać nazwiskami, to nie jest pani Florysiak.
Mili Państwo, mili Państwo, y Moja informacja, którą chcę zakończyć, bo się spieszę do Warszawy i muszę już wyjechać. Ja będę rozmawiał dzisiaj z panem wojewodą na ten temat i informuję uprzejmie, że z naszej strony, jeżeli Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska nie wniesie sprzeciwu, to ja yy, no, widziałem ten teren. Teren jest ogromny, teren jest bardzo głęboki i moglibyśmy go wykorzystać, ale to
A wody gruntowe, przepraszam bardzo.
jest ekspertyza geologiczna tej pani, którą dysponuję, można się zwrócić.
Aha.
Pani, pani to może mieć swoje ekspertyzy.
A przepraszam bardzo, a jak ktoś buduje dom, to żadnych ekspertyz nikt nie robi odwiertów, prawda?
Tak.
A po co nagle chce mi pan powiedzieć, że są odwierty porobione?
No nie wiem, czy robi, czy nie jestem specjalistą z zakresu prawa budowlanego.
Przecież to jest śmieszne wręcz.
My mamy kryzys, który staramy się rozwiązać.
Nawet społeczność nic o tym nie wiedziała, prawda?
Jeżeli państwo pomożecie, to pomożecie. Jeżeli nie, no to będziecie blokować.
Znaczy my nie pomożemy swoim kosztem, chyba pan jest w tym momencie do...
Miła pani, pan wójt i państwo wiecie, co macie robić. Ja jadę do pana wojewody, poinformuję go o tym spotkaniu. Jedyne co, na pewno nikt nie będzie tu stosował jakichś rozwiązań siłowych. Jest to rozwiązanie alternatywne. Jest sytuacja kryzysowa, to jest, powiedziałbym, katastrofa na razie epizocjologiczna, za chwilę może się okazać, że jest to katastrofa epidemiologiczna, ponieważ yy, kury zaczną się rozkładać, już się rozkładają na kurnikach. Będziemy to wywozić dużo dłużej, pięć razy dłużej, aniżeli w momencie, kiedy w ciągu tygodnia byśmy tę partię drobiu zakopali w tym, w tym wyrobisku. Państwo podejmie...
Po pana słowach już możemy się przygotować na choroby.
Że będzie przypał, bo już poszło wszystko pewnie.
Na choroby.
Mili Państwo,
Pewnie, tak.
Jeśli lekarz weterynarii i to czołowy tak jeszcze mówi i takich rzeczy i słów używa według społeczeństwa tu lipowskiego, to ja sobie nie wyobrażam.
chcielibyśmy... Ale... Proszę Pana, ale o których słowach Pan teraz mówi?
No mówi pan, że się wszystko nadaje.
Masa organiczna, która byłaby tam złożona, to jest masą organiczną.
piętnaście ton.
Nie jest to czynnik e, zakaźny w momencie, kiedy zostanie on zasypany dwumetrową warstwą ziemi.
A wody, przepraszam bardzo, a wody, wody gruntowe?
Wody, wody gruntowe e,
To co to jest za współczynnik? A, e, moim zdaniem to wszystko się
To się
od,
przedostanie.
rozkładać wszystko będzie przecież.
odnosi, odniesie się do...
Lipowiec leży w dole, to jest góra.
Tak.
Przychodzą ulewy, bo teraz przychodzą ulewy różne. Zalewają nam Lipowiec.
No ja rozumiem.
Wszystko spływa.
Zobaczymy, co powie R D O Ś na ten temat.
Z tamtego rejonu.
Nie wiem, co powiedział.
To jest, to jest tuż, zaraz jest ujęcie wód gruntowych.
Moi drodzy, ja, moi drodzy, ja proponuję, żebyśmy podziękowali panu, że tutaj do nas
A jeszcze
No,
przyjechał i zostaniemy tutaj na spotkaniu.
druga sprawa, bo to jest cały czas rozmawiamy tam o, o zawalaniu kurczaka i tak dalej. No ale a sprawa, bo to jest przecież cykliczne. Przecież to nie jest pierwszy rok. To już się powtarza i weterynaria, służby weterynaryjne latami nic nie robią.
To samo co nasz rząd z kowidem.
Tu za plecami mamy kolejne składowisko.
I, i za chwilę tak, i dzisiaj zawalimy, na następny rok będzie znowu ptasia grypa. I co?
Moi drodzy, ja, ja może odpowiem tutaj za pana doktora.
I gdzie znajdziecie miejsce? Ja się tylko pytam.
To jest temat, który nam nakazał jako samorządom rok...
Ale, ale nie, no co zrobicie na następny rok?
Poczekaj, poczekaj, właśnie chcę ci powiedzieć, że Na nas, na nas nałożono obowiązek wskazania grzebowisk.
Pytanie.
Nikt nie wskazał, tak samo my nie wskazaliśmy, bo tak jak powiedziałem doskonale, nas to nie dotyczy. Bo jeśli mamy pięć kurników, to jest to temat, który praktycznie nas nie dotyczy. A gminy, które są zabudowane pod korek, nie zrobiły tego właśnie, nie przewidując takich sytuacji. I teraz nas się naraża na to, że będziemy y, dostawali tutaj prezent w postaci y, padliny. Moi drodzy, y, jeszcze raz chciałem powiedzieć dziękuję panu doktorowi, że zechciał do nas przyjechać. Czekamy na informacje. My, tak jak tam pan powiedział, my wiemy, co mamy robić. W sensie my, ja jako urząd i wy jako mieszkańcy musimy być blisko siebie i będziemy ten temat y, pilotować, a porozmawiamy o szczegółach za chwilę, tak?
Dziękuję bardzo Państwu.
E, przepraszam bardzo, czy ja mogę, mogę zapytać o to, czy Państwo, którzy tam pracują, mają zezwolenie na wykonywanie tych prac?
Nie wiem, to nie jest moja prywatna własność.
To nie jest nasza, to nie jest nasza własność, także...
E, ale nie zmienia, nie zmienia to faktu, że to jest objęte te, e, ochron, e, terenem ochrony krajobrazu i tam takich rzeczy robić nie można. I ja jestem najbliższą sąsiadką.
Proszę Pani, to jest
Pani Anno, sama pani wie, że temat, y, który został właścicielsko zmieniony, czyli od pani przeszedł do pani B, y, to jest jakby no przyczynkiem, że tak, a nie inaczej się zmieniło to właścicielsko.
grunt prywatny.
Także proszę, żeby nie podnosić, proszę nie podnosić, proszę nie podnosić emocji nam w tej chwili, dopóki pan doktor już nie, nie pożegnamy.
Ale nie, to nie ma żadnego, nie ma żadnego przyczynku. Natura dwa tysiące ma swoje... Y, ale, dobrze.
Za chwilę będziemy wymieniać informacje.
Ale póki, póki jest jakiś pan, który, e, że tak powiem, to pilotuje.
Pan ma informację, pan jedzie do wojewody i będzie w tej chwili, a w naszych rękach tak naprawdę jest.
E, dobrze, e, ja mam do pana pytanie. Ile, jaka musi być odległość od siedzib ludzkich, żeby można było coś takiego zrobić?
Ale co pan jedzie do wojewody, jak decyzja już została podjęta, więc
Proszę Pani,
E, decyzja prawdopodobnie nie została żadna podjęta przez nikogo, bo nie ma na to żadnego kwitu.
została podjęta i, i panie wójcie, i pan nas czaruje, że, że
Nie ma kwitu na to
Ale
pojedzie pan,
żadnego.
poczekajcie, dajcie się tej pani wypowiedzieć, niech
nie?
Ale nie ma kwitu, bo ja bym dostała pisemko, bo ja jestem sąsiadką, tak?
się wypowie.
No tak.
Więc nie ma żadnego kwitu, na to nie ma żadnego podstawy prawnej.
Pani, pani sprzedała ten teren właśnie temu obecnemu właścicielowi i może pani przyjechała ten temat naświetlić.
proszę Panią, nie ma według mnie odległości, która jest od tego miejsca do siedzib ludzkich, natomiast mają być takie, które nie stwarzają dla Państwa uciążliwości.
Czyli ta pani, która mieszka obok i te samochody będą je przejeżdżać.
Z dwójką dzieci mieszkam sto metrów od miejsca, gdzie jakiś pieprzony kurczaki chce się zachowywać.
Spokojnie, spokojnie.
Ale tam nie ma stu metrów nawet, no
Pan nie chce, niech pani
Spokojnie.
absolutnie.
nie.
Też pani...
Ma, że tak powiem, jak zobaczyłam, że coś się dzieje, to mnie szlag trafi. Jak się dowiedziałam, co to już w ogóle, aż się zagotowało.
No, czyli ta pani mieszka blisko.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie Wójcie.
E, dobrze, proszę pana, no chciałam zapytać, czy pan, e, że tak powiem, jest w informacji na temat tego, w jaki sposób to będzie, e, że tak powiem, składowane, bo są to odpady niebezpieczne.
Poinformuję Państwa, jak wrócę od wojewody.
Ale prace się toczą, prace się toczą.
Pana wójta. Ja nie mogę, ja nie
Prace się
My nie, my nie wiemy, pani
wpływam.
toczą, znaczy ja jadę na policję, ja jadę w tej chwili na policję i jadę do powiatu, do inspektora sanitarnego.
Aniu, co oni robią. My nie... Niech pani jedzie. Niech pani jedzie. My nie wiemy, co jest tam.
Proszę jechać.
Państwo robią na swojej własności, także my nie mamy możliwości zareagować.
Dziękuję Państwu, na razie, do widzenia.
Ja zaraz Państwu od razu...
Sama pani wie, że rzeczy, które się zadziały lata temu, zarówno zakup działek tych małych, które tam gdzieś miały tak zwane y,
O Jezu.
Ale te, te działki były, te działki były pod odpady, nikt gminie nie kazał przeznaczyć im całego terenu pod wysypisko.
możliwości.
A kto przekształcił ten teren zaraz w odpad?
Y, ale panie Andrzeju, przede wszystkim, słuchajcie.
Ludzie! No jak, panie Andrzeju, no panie wójcie, no.
Ale panie Andrzeju, toż to pan wójt podejmuje
Ale czy wy dacie mi
Dobrze,
decyzję razem z
powiedzieć
poczekajcie!
Radą Gminy, do jasnej cholery, no!
cokolwiek?
No.
Poczekajcie, niech się wypowie wójt. Poczekajcie, niech nam powie, co on uważa.
No pan wójt już okrętem, okrętem robi, no.
Znaczy pan wójt przeznaczył, znaczy e, gmina przeznaczyła e, pani Bukowskiej wszystkie działki za odlewnią, gdzie była tylko jedna przeznaczona pod poprzed, przez poprzedniego wójta, bo były takie wymogi pod azbest, a teraz są wszystkie przeznaczone dla pani Bukowskiej pod
No właśnie.
Czy pani chce, żebyśmy kuluary całego zajścia zakupu działki tutaj naświetlali dla wszystkich?
odpady.
Chyba nie jest to pani potrzebne, bo pani teraz tu podgrzewa wszystkich, przede wszystkim krzycząc, a nie rozmawiając, także
Ale tu każdy jest
Znaczy nie, ja chciałam, ja chciałam
proszę, żeby...
podgrzany, panie wójcie.
panie wójcie powiedzieć, że ja e, zatrzymałam się tutaj zobaczyć z ludzi, bo ja jadę na policję w tej chwili do sanepidu.
Posłuchajcie. Yy. Ale proszę, niech pani jedzie i do sanepidu, i na policję, ma pani do tego prawo. Moi drodzy, ja bym chciał, żebyście poznali jakby tę całą...
Znaczy ja i póki nie zobaczę zezwolenia, na, że tam w ogóle nawet tego terenu nie można utwardzić, bo to jest natura. Ja wiem, bo byłam właścicielką tej działki.
Tam jest
Jaka natura? Co
Nawet
Natura dwa
pani
tam nie można,
tysiące?
opowiada za głupoty?
nie, tam jest, tam jest chroniony krajobraz, przepraszam.
Jaka natura? Krajobraz chroniony, a natura to są dwie różne rzeczy.
Chroniony krajobraz, nawet tego placu nie można utwardzić, więc bez zezwolenia jest utwardzany plac. Chyba że gmina wydała zezwolenie odpowiednie, no to dlatego o to się przyjechałam zapytać. Czy gmina wyzwoli...
To da pani mi odpowiedzieć, czy pani będzie kłapać tak cały czas?
Wyda... Czekam, czekam, czekam.
Proszę, tak? To proszę o czas, dobrze?
No to czekam, no czekam.
No to niech pani czeka cierpliwie.
Nie, ja czekam teraz już. A nie czekam cierpliwie, jak za miesiąc, dwa czy trzy się dowiem, tak?
Ja mówię o cierpliwości teraz.
Za miesiąc, dwa czy trzy to ja mam to gdzieś.
O cierpliwości teraz, tak?
Ale to, to, są, to są parę dni jest już, aby
Moi drodzy, jak wiecie, dowiedzieliśmy się wczoraj o tym, że ktoś próbuje nam zrobić taki numer. To, że dzisiaj się pan lekarz zjawił, to jest mój kontakt z nim, bo zadzwoniłem do nadzoru weterynaryjnego do Siedlec i pani powiedziała, że pan doktor jest w Żurominie. Szczęśliwie namówiłem go, miała być pani właścicielka. Pani właścicielka jest niestety, no jak być może część wie czy nie, no, jest chora, jest, ale nie dlatego, panie Andrzeju, bo faktycznie to jest prawdą, jest w tej chwili w, w szpitalu w Warszawie.
chora. Tak.
Nie dlatego, że już tam obłożnie chora, tylko po prostu potrzebuje tego, jak państwo wiecie czy nie wiecie, ma kłopoty zdrowotne. Pani przekonywała mnie wczoraj telefonicznie, że ma wszystkie pozwolenia i tak dalej. Ja dzisiaj, pani sołtys, nie wiem gdzie jest nasza pani sołtys, widziała, jak wyglądają próby nawiązania kontaktu z R D O S-iem, kiedy y, dzwonimy pod niewiadome ilości numerów, kilkakrotnie pod każdy, a na końcu jest tylko pac, rozerwanie. Y, próbujemy ten temat, mamy jakiś, to co pan tutaj miał, te papiery, to jest od nas papiery, bo on nie miał tych papierów. My pozyskaliśmy dokumenty, które zostały dla nas dostarczone y, przez osoby nam przychylne i widzimy, że ten temat jest bardzo, bardzo szybciutko załatwiany. Wczoraj podanie do powiatowego lekarza, wczoraj również podanie do R D O S u.
Nie ma żadnych kwitów, które do nas przyszły i mamy nadzieję, że one nie będą pozytywne. Pan doktor też, pan lekarz weterynarii nie miał takich papierów, nie ma możliwości zareagowania. Nie dlatego, żebym go bronił. Jak wiecie tutaj państwo radni i pani sołtys, pan nas przekonuje o bezpieczeństwie. Nie ma nawet przez moment przyzwolenia z naszej strony, myślę zarówno z mojej strony, nie, z mojej strony, jak i was mieszkańców, że jakakolwiek sprawa będzie, jakakolwiek sprawa będzie mogła mieć taki obrót, że ktokolwiek przywiezie tutaj niewiadome ilości drobiu padłego.
Mogę, mogę zadać pytanie? Ale nie, na, na utwardzenie placu trzeba mieć pozwolenie. E, nie, gmina wydaje pozwolenie na utwardzenie.
Jak powiedziałem tutaj, nasz kolega yy, po, po, na, naświetlił to, że to nikt nie przewidywał tego. My jako gmina uważam,
Znaczy każdy to przewidywał w momencie, kiedy zostało rozszerzone pozwolenie na składowanie odpadów niebezpiecznych.
my, ale nie rozmawiamy o tej działce, my rozmawiamy o działce, którą pani sprzedała, yy, pani, która obecnie robi nam ten prezent, a te działki, które są trzy i które gmina bierze odpowiedzialność za to, że są materiałami niebezpiecznymi, w ogóle nie biorą w tym udziału.
Dla pani.
Także proszę być merytoryczną. Pani sprzedała te trzy hektary i teraz niech pani się...
E, ale ja nie mogłam tej działki utwardzić, bo jest to niezgodne z prawem, więc ja pytam, gdzie oni mają kwit na utwardzenie tego placu.
Ale ja nie mam pojęcia w tej chwili. My się tym zajmiemy, a to, czy oni w tej chwili to utwardzają, czy nie, to jest, to jest najmniej ważne, bo nam zależy na tym i w was nadzieja, że wy zorganizujecie się tak, jak na przykład to pomogła gminie powstrzymać pewne inwestycje, tak jak to powstrzymała y, społeczność y, innej wsi i tak samo wy będziecie na tyle zwarci, że damy odpór temu, bo nie ma ża- żadnego w nas pozwolenia na to, żebyśmy przyjmowali tutaj setki samochodów z padliną nie z naszego terenu.
W tym momencie plac jest betonowany. E, znaczy jest jeszcze jedna rzecz.
I,
Droga ma ładowność szesnastu ton. E, państwo, którzy posiadają działkę, nie mają zezwolenia dodatkowego.
i pani o tym mówi, i pani o tym mówi, i pani o tym mówi.
Ja o tym mówię, bo ja mam zezwolenie na tą drogę.
No. Także doskonale pani wie, że pewnie też będą mieli.
I państwo nie mają zezwolenia. Państwo nie mają zezwolenia na tą drogę.
Na dzień dzisiejszy nie mają i nie będą wozili. Co będzie dalej?
Panie Aniu, zezwolenie to oni chwila, moment
Nasze, nasze zadanie
Ale
zdobędą.
jest...
oni nie mają prawa utwardzić tej działki, bo to jest teren chronionego krajobrazu. Ja chciałam ją przerobić na coś innego i też nie mogłam, bo gmina mi się nie zgodziła na utwardzenie placu. Więc ja się zastanawiam, na jakiej podstawie oni utwardzają, betonują plac.
Jest to cenna informacja od pani, że taki jest wy-, wyimek, jeśli chodzi o decyzje jakiekolwiek, które były podejmowane, że nie ma utwardzania. My ten temat prześwietlimy, zobaczymy, o co chodzi z tym, dlaczego to robią. Jeśli faktycznie nie ma prawa, to znaczy, że będą musieli to rozebrać. I taka będzie realna, y, realny koniec działania z naszej strony, które...
I to jest, i to jest mój, to jest mój powód przybycia tutaj, bo ja wiedząc, że ja nie mogłam tego utwardzić, a oni to betonują, wiem, że oni robią to ponad prawem, chyba że gmina wydała im zezwolenie na utwardzenie tego e, miejsca, gdzie jest e, e, chroniony krajobraz, tak?
Gmina, gmina nie wydała żadnego pozwolenia zarówno dla tego potencjalnego padliny, potencjalnej padliny, jak i utwardzania jakiegokolwiek. My sprawdzimy, jakie są przesłanki do tego, co pani mówi, że mają być, nie mają możliwości utwardzania. Prześledzimy to i zobaczymy. Ja do was...
Znaczy, chciałam panu, panie wójcie, od razu podpowiedzieć jedną rzecz, że zarówno pan Sokal i jego ładowarka waży więcej niż szesnaście ton i nie ma prawa poruszać się po tej drodze.
Proszę nie, nie, proszę nie nazwiskami, tak?
I w tym momencie jest tylko jedno halo, e, dzwonimy na policję, policja tam staje i cały ten sprzęt musi zjechać z drogi, bo nie mają zezwolenia do poruszania się po drodze.
I to jest cenna inicjatywa, cenna informacja i dziękujemy za wspieranie się i tak powinniśmy działać, tak?
My nie mieliśmy o tym pojęcia, dopóki nie dowiedzieliśmy się jakoś z drugiej strony, że ktoś takiego chce dokonać. My nie uczestniczyliśmy w tym, tym bardziej to, co Państwo, te kwity, które gdzieś tam my pozyskaliśmy, powołują się na dyrektywę z dwa tysiące dziewiątego o tak zwanych y, utylizacji y, tak zwanych, no nie odpadów, bo to się inaczej nazywa, y, musiałbym przeczytać dla Was, żeby merytorycznie to brzmiało. Y, I na to się powołują, tak zostało to złożone. Pan lekarz weterynarii na podstawie takich, a nie innych y, kwitów, które dostał, wydał decyzję. Dla nas są bardzo niekomfortowo, bo wydaje nam się, że to nie ma, nie było podstaw do wydania. Będziemy to śledzić i Was na bieżąco będziemy i informować.
Znaczy ja, ja w tej chwili jadę do powiatu dowiedzieć się, czy, do, czy dostali pozwolenie na transport po tej drodze. E, bo to jest naszą podstawą prawną, że pozwolenie na ten transport to mam tylko ja. Bo byłam pierwsza niż szesnastka na drodze.
Być może, być może. Ci, którzy wożą, być może mają, być może nie mają. Jak widzicie, cały czas przechodzi o żwir.
Ale znaczy nie, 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 to firma, która...
Tak, ale mówimy o wywrotkach, tak zwanych łódkach, które gdzieś tam funkcjonują cały czas.
E, tak, ale to jako firma wożąca nie ma się zezwolenia na coś takiego. Tylko pod warunkiem, że macie sie- siedzibę firmy w tym miejscu, gdzie pan Sokal nie posiada, ani pani Bukowska. Tylko posiadanie siedziby firmy w tym miejscu pozwala na to, żeby dostać zezwolenie na przejazd.
Wie... Tak, jak się to w innych, w innych naszych lokalizacjach też dzieje, że dla mieszkańców właśnie te ciężkie tabory mogą przechodzić. To jest też pewnie informacja bardzo cenna, bo
No dla mieszkańców, a
Ale pan, e,
skoro
nie
państwo nie są ani mieszkańcami, ani tu nie mają siedziby firmy.
my, my walczymy od lat z ciężkim taborem, który właśnie tak zwany, tak zwanymi łódkami ze żwirem, ci, którzy mogą tam wozić, to być może wożą, ale są też podmioty, które nie mają pozwolenia, a nam drogi powiatowe rozjeżdżają. Widzicie, jaki stan jest tego. Moi drodzy, tak jak powiedziałem, nadzieja jest we wspólnym działaniu i proszę, żebyśmy nie dali się podpuszczać, podgrzewać.
Chciałam, e, panie wójcie, ja chciałam zapytać, czy pan może się kontrolował, kontaktował z, z powiatem w sprawie...
Proszę o spokój i musimy zrobić...
Panie wójcie, to jakie będą pana działania? Co pan robi? Jakaś uchwała, jakieś zarządzenie?
My, my czekamy, sprawdzimy, jakie są kwity, które pani ma nam dostarczyć. Jak powiedziałem, nie ma przyzwolenia z naszej strony na takie działanie,
Ale to może jakoś, jakoś, jakieś zarządzenie pana wójta?
ale czy, proszę zauważyć, bo my nie wiemy, na co mamy reagować, rozumie pani? My nie mamy żadnych kwitów. Do tej chwili te kwity są, nazwijmy te kwity, te strona formalna ze strony tego prywatnego właściciela tych posesji powyrobiskowych, my nie wiemy, na co mamy reagować.
A to nie można zadzwonić do urzędów, które te kwity wydały i nie...
Ale my, my mamy z panem dyrektor, panem, panem, panem doktorem powiatowym, lekarzem weterynarii, mamy, on wydał na podstawie takich, a nie innych, nie ukrywajmy też, pod presją, pod presją, ale one nie, o niczym nie świadczą, rozumie pani?
My mamy w tym interes prawny, pan jako nasz... Czyli ma pan te kwity.
To jest tylko zgłoszenie i pan wydał, bo on jest pod presją. Tak się niestety to odbyło. I teraz kwestia, my zobaczymy kwity, które pani twierdzi, że będzie miała i zrobimy wszystko, żeby je ze strony formalnej zdezorganizować, jeśli nam na to pozwoli prawo.
Trzeba swoje dokumenty.
Bo jeśli, tak jak ja mówiłem, to podczas kiedy y, były przepychanki z kurnikami, ja mogę działać tylko i wyłącznie w okowach prawa. A wasze działania, teraz dlatego mówię, y, musimy działać wspólnie.
Wasze działania są niejednokrotnie prostsze do zorganizowania, bo wy nie musicie patrzeć na to, jak mówi litera prawa. Ja nie, oczywiście nie namawiam do y, łamania prawa, tylko chodzi o to, że wsparcie, tak jak to miało miejsce w innych realizacjach, wsparcie mieszkańców jest tutaj nieodzowne, bo my mamy tylko i wyłącznie takie, a nie inne podstawy prawne.
Kuczbork, jak się o tym dowiedział, to następnego dnia, nie wiem, czy wójt wydał zarządzenie, czy uchwała.
Ale to, czy wójt mieszkańców organizował? Nie. Wójt może działać tylko w ramach prawa, rozumie pani, tak?
No i wydał, nie wiem, czy to uchwała Rady Gminy, czy
Co wydał?
Postanowienie.
postanowienie, czy zarządzenie, bo nie śledziłam aż tego tak dokładnie.
Przed chwilą, przed chwilą dzwaniał mi się pan wójt podczas rozmowy z panem doktorem. Nie jestem w stanie jeszcze zareagować, w jakim kierunku miała pójść rozmowa.
Bo my jesteśmy trzecią miejscówką, gdzie próbują to schować, wcisnąć.
Tak. I teraz, tak jak powiedziałem, w mieszkańcach nadzieja, tak naprawdę.
Panie wójcie, to czy tam działka jest pani była w Dorysiach czy nie, to już nieistotne, tylko bardzo prosimy pana jako gospodarza gminy, żeby pan nas uchronił przed tym, co może
Nie pokazali, ale już robią. Tak, zanim pokażą, to już, to już będzie
I
nas czekać,
zrzucone.
takie będą nasze działania, panie Ryszardzie, tak?
ze względu nawet na położenie geologiczne, prawda?
Ale ja cały czas argumentuję i są na to pani Zofia, państwo radni, że argumentuję przede wszystkim o bliskości domostw, o bliskości ujęcia wody i jest niedopuszczalnym, aby tutaj coś takiego nastąpiło.
Bo my tu mieszkamy i będziemy mieszkać i my nie chcemy czegoś, co nam nie sprzyja do dalszego życia, tylko, ale to już nieistotne.